Hej wam wszystkim, witam was w takiej jakby trochę świątecznej atmosferze. Nie no, w sumie to <laughs> żartuję, bo wczoraj był Mikołajki. Piszcie w komentarzach, co dostaliście na Mikołajki. Um, I no, niedługo gwiazdka, kto się cieszy, pisze, ja się cieszę. I nagrywam dzisiaj Blockstar Planet, um, no, Blockstar Planet i mam akurat takiego skinka se mam y, świątecznego. I akurat y, nagrywam z Weroniką. Halo?
Cześć!
Y, no, Weronika trochę opóźniony zapał ma, ale okej, to nieważne.
Ej, że co? Że co?
Nie krzycz. No i Weroniką tak dawno nie było Weroniki.
Nie mam. Za mama.
Piszcie, czy lubicie z nią odcinki, bo dawno jej nie było na moim kanale.
Aha.
Um, bardzo dawno. Chyba w jednym odcinku wystąpiła tylko, a więcej to chyba nie. No i dzisiaj będziemy grać w parkury.
Nie co?
A jak ktoś nie wie, jak ona się nazywa na byspy, no to Lady sześćdziesiąt sześć się nazywa. Y, nie. Y, y, Milady sześćdziesiąt sześć się nazywa. Y, <laughs> I kto chce, no to może ją zapraszać. Właśnie taki nick. No. Chciałam tylko wam jeszcze bardzo podziękować za wsparcie. Jak <laughs> nie, pewnie nie wiecie, bo zbieram jakby prezenty na odcinek. Mm, po prostu chcę jakby <laughs> rozwijać kanał. No i dziękuję wam, że tyle się zaangażowało i podarowało mi jakiś mały prezent. Nie musi to być jakiś wyjątkowy, tylko ja po prostu chcę jak was zaciekawić, rozumiecie? Zaciekawić i po prostu tworzyć te prezenty na odcinku. Jeśli chcecie taki odcinek, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Więc... No więc dzięki za zaangażowanie. Jesteśmy właśnie na parkurze pierwszym i on się nazywa Bysypy czy Minecraft. Oczywiście piszcie, czy wolicie Bysypy czy Minecraft. Kto nie wie, co to znaczy sformułowanie Bysypy, to znaczy Blockstar Planet. Właśnie w to gramy. Więc no. Idziemy dalej i tu właśnie jest... O kurde, zaginęłam.
Poczekam.
Okej.
Albo i nie.
No ty! Czemu na mnie nie czekasz?
Idę. A cześć.
Kurde, nie mogę być gorsza od Weroniki. Parkury. O, czekaj. Tutaj nie ma. A dobra, po co się ma zamartwiam kluczami, skoro mam już wszystkie.
O kurde.
O, cześć! No zaczekaj!
Gdzie ty jesteś? O, tutaj jesteś.
Za tobą.
Okej, to tu trzeba uważać. O Jezus. <laughs>
No idź!
No, wiesz, jak chcesz, żebym zginęła, no to nie ma problemu, wiesz.
No ja zginęłam.
Możesz mnie po prostu popchnąć i proszę bardzo, pójdę w ogień. Um.
Popycham.
Weronika, ja mówię serio.
Agata, po co ty skaczesz, jak trzeba to przejść?
No, bo żeby było łatwiej.
No zaczekaj.
Zginęłaś czy... Aha, tu jesteś, dobra. No to na Weronikę sobie nie poczekamy. Pójdziemy se dalej. O, tutaj jesteś, kurde. Nie, dobra, Weronika, ja tylko żartowałam. Jak możesz, to możesz na mnie poczekać.
Dziękuję bardzo. Czekaj, bo przez siebie spadłam.
Czemu przeze mnie? No nie. Ja nie mogę, zaraz się wścieknę.
Agata, ja to nie przejdę.
Weronika, dasz radę.
Czekaj, bo mnie coś swędzi.
Weronika, nie śmiej się jak... Mm-mm.
Iuuu! Dobra. Anioł i demony! Głosujcie na Anioły i demony, piosenka.
Ale Weronika, nie musisz śpiewać.
Spoko.
Um, ten portal na pewno trzeba, ale dobra.
Ja nie mam na imię Weronika, tylko Milady.
Weronika.
Milady.
Nikt na ciebie, Milady, nie będzie mówił.
Czekaj, bo przez ciebie zabiłam się prawie.
Co przeze mnie? Nie moja wina, że nie uważasz pod nogi.
Agata.
No, jeżeli wam się podoba, spodoba ten odcinek, to oczywiście dajcie łapkę w górę, um, przesyłajcie ten filmik dalej, no.
Nie przez ciebie spadłam.
No nie mów, że przeze mnie, bo dobrze wiesz, że to nie jest moja wina.
Kurde, jakie to trudne. O Boże.
Weronika.
O kurde, chyba tego nie przejdę. Nie, nie przejdę. Dobra, muszę zejść, bo nie przejdę. No nie przejdę!
Przejdziesz to... Ale nie krzycz mi tu, bo nagrywa to się.
No mówię, że nie przejdę.
No a ja już jestem przy mecie. Weronika, nie być taka, przejdziesz to spokojnie.
No.
No spokojnie, musisz być nachalna, kurde.
No to sobie poczekasz.
No. No. Uważaj. Sorry, muszę tu Weronikę kontrolować, bo ona...
Nie!
No nie mówisz.
Kurde. Wiecie co, zaraz do was wrócę, przejdę tu za Weronikę.
Dobra.
Dobra, jesteśmy na kolejnym parkurze, jednak Weronika nie chciała, żebym przesłała ten parkur za nią. Myślę, że tym razem nie będzie taka, <clears throat> jakby to mu tak delikatnie ująć. No, nie mam sformułowania, ale no. Kurde, gdzie się wpakowałam? Dobra. Łaj! No ja nie mogę, ja. Kurde.
No przez ciebie nie... No przez ciebie się zabiłam! O Jezus!
Ale Weronika, spokojnie.
Zaczekaj. Zaczekaj, Maxie, że to moc. <laughs>
Em, Weronice chyba dzisiaj coś odbiło, nie zwracajcie na nią uwagi.
Ale nie, ja naprawdę ci oglądam, że to mocne.
A i piszcie, czy chcecie taką jakby <clears throat> serię. Nie wiem, czy <clears throat> chcę to nagrać, ale y, po, po prostu widziałam, że dużo youtuberów nagrało <clears throat> tą grę i się nazywa... Nie wierzę, że to mówię, ale nazywa się ta...
Agata! Ja muszę wyjść.
Tak. Nie musisz.
Może!
Dobra, więc y, Weronika wyszła, więc nazywa się ta gra, <clears throat> jakby to ująć, Słodki Flirt.
To pa. O, nawet pisze, Milady wyszła.
I e, dobra, e, on nazywa się Słodki Flirt. No więc pisz, nie obchodzi mnie twoje towarzyskie życie.
O, jakiś koleś jest! No.
E,
Nie twoje.
Weron- e, więc tak, e, jeżeli chcecie tą grę nagrać serię, bo mam już założone konto, ale dla was mogę zrobić, dla widzów mogę zrobić nowe konto i od nowa zacząć tą grę. Bo chciałam też spróbować sama zagrać w tą grę, bo widziałam, że dużo youtuberów gra w tą grę. I piszcie, czy chcecie. Um, ta gra naprawdę jest... Um, w, no... Piszcie, czy chcecie. Nazywa się Słodki Flirt. Flirt. Więc nie... Y, nie... Y, nie, weźcie... <gasps> Przepraszam. Y, chciałam zatrzymać, bo mam kaszel trochę. I czy będziecie chcieli tą y, grę, to piszcie, bo z chęcią dla was y, nagram. Poświęcę się, tylko gdzie teraz? O, tam! Dobra. Kurde, ach, tylko jak tam się dostać? Czekaj, no nie!
O.
Weronika wyszła z tej gry, bo akurat Weronika nie lubi parkurów, ona woli czaty.
No, z Maxem.
To nie zwracajcie na to, ale to Weroniki jakby...
Max dwa zero zero osiem osiem.
Ja no nie mogę przejść. To jakby jej <clears throat> chłopak w grze.
Na bysy ty.
No aj, ale no więc piszcie, czy chcecie tą grę, bo mogę nagrać.
E? La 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 ta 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 ta.
Okej. Błagam, tylko się nie zabij, mam mało kryształów.
E?
Weronika.
No Agata. Agata.
No wiem, to moje imię. O, o, o. Ja nie mogę. Aj! Dobra. Nie śmiej się ze mnie!
Ja nie mogę.
Jeśli chcesz przeżyć, to masz... To dobre ci radzę, nie śmiej się.
No, dziękuję.
Ty wiesz, że... Um, wiecie co, ja chyba tego nie przejdę, więc jakby... Mm,
No szybciej, ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się.
Widzimy się na kolejnym parkurze. Dobra, jesteśmy na kolejnym parkurze, więc no.
Elo! Elo, Agata! Czekaj na coś.
Siema. Nie pisz na czacie, bo to mnie drażni.
Chciałam napisać Eluwina.
Po co ty to piszesz, Eluwina? A, piszesz, że lubicie Eluwina. <laughs> Piszesz, że lubicie. A, właśnie Weronika napisała na czacie Eluwina. Jeżeli patrzcie, to patrzcie Eluwino. O. I minki. Weronika, czemu ty tak daleko jesteś? A, i ten parkour za zapomniałam, <laughs> jak się nazywa. Tak, krótko tam. Po co ty? Dobra, nie czaję. Yy, dobra, dalej. Kojarzy mi się, że kiedyś chyba w ten parkour grałam. Yy, um, czekajcie chwilę, napiszę, że nagrywam i zaraz. Yy, dobra, już. Yy, Okej. Okay. I tutaj jest um, ten <laughs> i różne te. Weronika jest tam w tyle.
Agata jest tyle.
Sama jesteś w tyle. Dobra, to chyba. Yy, pokaże mi się naprawdę, że kiedyś grałam.
Agata Eluwina! Aha, Eluwina! Agaty córki syna.
Weź! Jezu, weź! Weź! Nie.
<laughs> Jaki kanał?
Zaraz wracam. Dobra, już jestem. Po małym cięciu. Psa oki. <laughs> No, jaka dziewczyna pisała? I okej. Okej. Tu przechodzimy.
O kurde. No jest.
Weronika, co ty piszesz na czacie, że kłamie? Zobaczcie, co nam pisze. Może tak obrócę kamerę, żebyście wiedzieli, co ona pisze. Ona kłamie.
Czy ciebie... A skąd?
A skąd taka pewność?
Nie, muszę wyjść, bo ja cały czas nie mogę przejść do tego parkouru.
Mm, napiszę.
Czekaj się na chwilę. Weronika, nie klaskaj. Mm. O.
Mogę klasa, czekaj, bo mi coś napisał. Mój chłopak. Przyjmij Mira.
Kurde, napiszę kuzynkami im. Mi, a, i ona po prostu kłamie, że nie mam. Nie mam. Tak. <laughs> Nie umiem pisać. Tak na pr, na p, p, a, w, d mam.
No nie no, cię zaraz szlak mnie zaraz trafi.
Tak naprawdę. Nie mam.
No Boże!
Ona kłamie, że nie mam. Mam.
Boże!
Weronika, ona kłamie, że nie mam.
Patrz! Patrz!
Czekaj, tak. Super. No.
Elowina, to syna.
No. I okej. I dobra. Wiem, ten odcinek będzie miał bardzo dużo. No i dalej. I Weronika wyszła ponownie, bo ona nie lubi parkurów.
Nic nie mówiłam! Eluwina!
Nie śpiewaj, bo to naprawdę jest dręczące.
Eluwina, aha. O, Kuba! Kuba Buba! Kuba Buba, aha.
No tak myślałam, że przechodziłam ten parkur, bo już łapka w górę jest.
Czekaj, bo mnie coś boli.
No.
Aluzja.
Dobra, jesteśmy na kolejnym parkurze, a tak właściwie to chyba w zagadce, bo tutaj akurat jesteśmy na ostatnim parkurze, bo ten odcinek będzie miał na przykład milion chyba godzin, więc widziałam taki parkur szukanie kluczy i jakby nie lubię za bardzo szukać kluczy, ale może ktoś z was lubi szukać klucze i tak.
Znalazłaś?
Nie, nie znalazłam. I tu musi być fioletowy klucz, widać. No. Na razie nie. Nie może być o,
Jak znajdziesz, to mi powiedz.
zbyt ukryty, przecież tu są takie tylko ten. Tak ukryty nie może być.
O, mam!
Gdzie jest?
Tu!
Gdzie? No nie widzę.
No tu!
No.
Tu!
O, tu jest. Dobra, dzięki.
A później ci nie powiem.
No, ta dzięki wielkie.
No nie, no żartuję.
Um, okej. Mi się kojarzy, że chyba kiedyś chyba też przechodziłam. Kurde, głowy z Minecrafta, zombiak.
Do biaku.
Może być znowu tak ukryte. I tak cię tam nie da chyba na górę dostać, więc niemożliwe, żeby tam coś było ukryte.
Agata!
Co?
Mam klucz!
No znowu?
Tak!
Gdzie?
Tu! Eluwina, tu mam. Tu! No tu!
Nie drzyj się, no.
No i tu musisz przejść, tu, do, do końca.
Jezu, czemu, czemu ty ciągle znajdujesz klucze? Ja chcę znaleźć klucz w końcu.
Dobra.
O, niebieski. Jej! Mamy kluczyk. I dobra. Kurde, gdzie, gdzie tu przejście?
O, tutaj. Ła! Um, czyli to się też składa z parkura?
Uważaj.
Aha, dobra.
Dobra, teraz ty znajdź.
A, tu są klucze też ukrycie. O kurde. Nie, Weronika, ty też szukaj. Będę miała najwyżej niewolnicę. Eee, ej, tu trzeba wybrać portal.
<laughs>
Dobra, Weronika, wybierasz. Chodź, niewolnico.
Co?
Chodź, niewolnico, tutaj.
Nie nazywaj mnie tak.
Wybieraj portal natychmiast.
A i obserwujcie na TikToku mnie i Agatę. Żebyście żebyśmy mieli więcej lajków.
Mm, Weronika, no chodź mi tu.
No jestem!
Nie widzę cię.
No na dole! Na dole!
Aha, dobra, wybieraj portal. Dobry?
Tak.
A, dobry. Y, dobra.
A teraz szukaj klucza.
Co ja, kurde, niewolnica szuka kluczy, a nie kurde, no.
Co to znaczy? Co to jest?
Um, nie wiem, ktoś się chyba bekę robi.
Dobra, muszę przejść to.
Klucz znalazłam.
Co?
Klucz znalazłam.
Gdzie jest?
Tylko ktoś chyba się pomylił. A nie, dobra, znalazłam żółty klucz, a jeszcze czerwony.
No gdzie jest?
Chodź za mną, tu jestem, tu jestem, tu jestem, tu jestem, tu jestem, tu jestem, tu jestem.
No poczekaj, bo muszę przeskoczyć. No.
I tutaj, chodź.
Gdzie?
Tu.
Ja cię nie widzę.
Tutaj jestem i chodź tu.
Gdzie?
No ze, no nie wierzę.
No gdzie?
No chodź na górę.
Ale nie może tu przejść, czekaj. No jestem.
I patrz, tutaj.
A dobra, już wiem. Czekaj, bo muszę, no.
Nie wytrzymam. I chodź tutaj.
Dobra, dzięki.
Jeszcze czerwony klucz trzeba znaleźć. Ja nie mogę. No więc myślę, że wam się ten odcinek spodoba. I ten odcinek już ma siedemnaście minut i bardzo długo trwa. I ja nie chcę, żeby mm, aż tak długo. No.
No szukaj.
Szukam, a co ja przez ten czas robię, co?
Gibidance.
Weronika, nie. Kurde, no. Czerwony klucz jeszcze. Wszyscy szukają. Czyżby tak trudno było znaleźć?
No kurde, bo nie mogę przeskoczyć.
Nie. No muszę...
Ej, ty, zabraczka!
Um, kryształ ci zabrała, czy pieniążek? <laughs> Pieniążek.
Agata, zabrać mi pieniądze.
Czemu ja? Ej, powiedziesz to do mnie? Ej, to ja się nie spodziewałam tego po tobie, Weronika.
No gdzie jest czerwony klucz?
Nie wiem, niewolnica szuka, nie ja, kurde. Nie powinnaś mnie o to pytać nawet.
Ja nie... Agata mebla.
Jezu, nie no. Kurde, mi się kurde zacięło. Zobaczcie, nie mogę kryształa złapać, no. To normalnie tragedia, co dzisiaj y, się dzieje.
Ja też nie mogę. Ej, czekaj, dobra, złapałam.
Co się dzieje tutaj?
No szukaj.
Szukam, ale no... Gdzie jest klucz? Chyba to był zły pomysł, żeby pójść na parkour z kluczami. To chyba był, o, bardzo zły pomysł. Ale no nie wiem, ktoś z was lubi pewnie um, klucze, no to dla, nagrywam dla tych osób. Właśnie, bo nie mogę tylko dla tych, którzy lubią coś, a połowa z nich nie będzie zachwycona, nie? Eee, <laughs> Weronika napisała, gdzie czerwony klucz na czacie? No nie wiadomo, gdzie czerwony klucz.
Agata, szukaj.
No, a co ja robię przez ten czas?
<laughs> Kibidance.
Nie. O. On mi przypomina Janusza. Zobaczcie, jaki podobny. Janusz.
Agata, no szukaj, a nie mi tu mówić o Januszu, sama jesteś Janusz.
Janusz! Ej, a y, piszcie, czy znacie piosenkę Grażyna by tak chciała. To jest beko...
Grażyna by tak chciała kręcić.
<laughs> Weronika!
No.
Jezu, Weronika naprawdę jest.
Y, obserwujcie Timka, Anioły i Demony.
Halon...
To najlepsza piosenka. I Mariona.
Wer... No gdzie ten czerwony klucz? Ja się zaraz...
No ja nie wiem!
Ale nie drzyj się.
Ja się nie drżę.
To chyba był zły pomysł, żeby zaprosić Weronikę na ten odcinek. Bo się ciągle wydziera.
Agata? Agata?
<laughs> Nie no, żartuję oczywiście.
Agata?
Nic nie mów. Jestem zestresowana. Czy ktoś zapomniał ukryć gdzieś klucz? Czy co? Bo ja się naprawdę jestem zestresowana.
Tu jest strzałka.
Gdzie jest strzałka?
No to!
Jezus Maria.
No tu!
Co?
Nie widzisz tu?
Ale tu się zrespiłaś! To nie jest strzałka, kurde.
Ale pokazuję tą stronę!
No bo się zrespiłaś w tą stronę. A jakby była strzałka w tą, no to by się tak zrespiła. A gdyby była w tą, no to tak by się zrespiła.
No szuk.
A w tą, no to tak. O. Ta strzałka nas nie dotyczy. I klucza nie mogę znaleźć, bo nie wiem dlaczego. I mam nadzieję, że się nie będziecie u... Mam nadzieję, że nie będziecie się nudzić na tym odcinku, bo naprawdę ja nie mogę znaleźć, kurde, tego klucza. Hmm, chyba nikt nie może go znaleźć. Ja chyba się zaraz załamię psychicznie i fizycznie. Bo ja nie wyrabiam. Ja nie wyrabiam.
Dobra, ja wychodzę.
No. <sighs> Czekaj.
I tak nie znajdziemy tego czerwonego klucza, więc...
Dobra, wiecie co? Kochani, jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, bo widać, że tego klucza już nie znajdziemy. Nikt nam nie odpisuje, czy ktoś wie, um, gdzie klucz.
Co?
Więc piszcie, czy wam się podobało. Mam nadzieję, że wam się... Weronika, nie przeszkadzaj mi w zakończeniu odcinka.
Agata, piszcie Aga pi komentujcie Agaty komentarze.
Jezus, Weronika. Więc jeśli wam się ten odcinek podobał, dajcie łapkę w górę, skomentujcie ten odcinek.
Agata, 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 Agata.
Ła!
Nie biję cię, co ty. E, dobra, Wero...
Ale mój palec.
E, więc jeśli wam się ten odcinek podobał, dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie, żeby być na bieżąco z moimi wszystkimi filmikami. No i co? Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał, znowu się powtarzam, wiem. I mam nadzieję, że się trochę nie znudziliście nad tym odcinkiem. Mam nadzieję, że było trochę chociaż zabawnie, bo z Weroniką zawsze jest zabawnie. Mm. I piszcie, czy chcecie więcej odcinków z Weroniką. I oczywiście lajkuj, i oczywiście subskrybujcie Weroniki kanał.
I Agaty.
E, no, e, nazywa, e, kanał będzie w opisie. Więc e, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa! Kurde, nie mogę znaleźć, kurde, tego klucza. Ym, jeszcze tylko chciałam wam dodać, akurat jesteśmy teraz na M S P i chciałam wam tylko dodać, bo może być, bo może nie być już okazji, bo nie wiem, czy, znaczy wiem, że bardzo rzadko nagrywam, ale chciałam jeszcze tylko dodać, że życzę wam wesołych świąt, żebyście spędzili te w gronie rodziny, podzielili się opłatkiem. Mam nadzieję, że będziecie bardzo szczęśliwi z tych świąt, bo ja oczywiście zawsze jestem szczęśliwa, więc bardzo chcę wam tego życzyć i nie wiem, co mam jeszcze dodać. Dużo prezentów, dużo spędzania czasu z rodziną i <laughs> oczywiście myślę, że e, będziecie naprawdę zadowoleni z tych świąt, bo naprawdę święta to magiczny czas i no po prostu po prostu mam nadzieję, że spędzicie ten czas, bo może nie być tej okazji, wiem, że wcześniej wam życzę te, no wiecie, magiczne święta i no, sorry, że życzę wam tak wcześnie, ale no może nie być już okazji, żeby wam tego życzyć, bo nie wiem, czy w grudniu jeszcze nagram jakiś odcinek, ale możliwe, że nagram, bo jeszcze miałam z prezentów nagrać odcinek, jeżeli chcecie, no to piszcie, bo mam tu nie... mam tu dosyć tych prezentów trochę od was. Oczywiście wszystkich pozdrawiam z list, oczywiście pozdrawiam te osoby, które dały mi prezenty, o te. Jeszcze na razie zbieram, więc to za wcześnie nagrać jeszcze ten odcinek z prezentami, ale tak jak mówiłam, życzę wam udanych świąt. To tyle z mojej strony i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.